Cześć i witaj w tym wideo, gdzie zobaczysz jeden prosty trik, dzięki czemu Twój kod będzie znacznie, znacznie łatwiej utrzymać, czyli w sytuacji, gdy Twój skrypt rozrasta się do stu, czy nawet tysiąca, czy dziesięciu tysięcy linii kodu, to dzięki temu wciąż będziesz w stanie go rozwijać i nie pogubisz się w tym kodzie. Zobaczmy, o co chodzi. Ja nazywam się Krzysiek Mędrela i prowadzę tutaj na Praktycznym Pythonie dla Ciebie krótkie filmiki, w których możesz zobaczyć, jak robi się pewne rzeczy w Pythonie. To jest kanał dla osób, które zaczynają przygodę lub chcą zacząć przygodę z programowaniem, które chcą uczyć się krok po kroku w praktyczny sposób, no i dla osób, które mają mało czasu. W takim razie nie przedłużajmy i lećmy do samego kodu. Sam kod jest bardzo, bardzo krótki, bo no, chodzi o to, żeby był krótki, żeby łatwo było przedstawić pewną rzecz. To, co się tak naprawdę dzieje, to jest to, że otwieramy plik, pewien plik, wczytujemy jego zawartość do zmiennej content, no i następnie wyświetlamy samą zawartość tego pliku. Bardzo prosty program. Możesz sobie natomiast wyobrazić, że to nie są trzy linie kodu, tylko robisz tu jakieś zaawansowane przetwarzanie tego pliku, na przykład sumujesz wszystkie liczby z tego pliku, wyliczasz odchylenia standardowe i tak dalej, i tak dalej, i że ten kod nie ma trzech linii kodu, tylko ma na przykład tysiąc linii kodu. I jeżeli mamy tylko trzy linie kodu, tak jak tutaj, to oczywiście bardzo łatwo ogarnąć, co dzieje się tutaj w środku i jeżeli trzeba coś zmienić, no to oczywiście otwieramy taki plik i od razu widzimy, co się dzieje. Ale wyobraź sobie, że teraz ktoś nowy przychodzi do, do projektu i chce zmodyfikować ten plik, albo po prostu ty sam lub sama chcesz go zmodyfikować na przykład pół roku po tym, jak go napisałeś lub napisałaś. No i no cóż, po prostu nie pamiętasz, co tam dokładnie się dzieje. I powiedzmy, że zmiana, którą chcesz wprowadzić, to jest to, żeby wczytywać inny plik. Więc jak zrobić taką zmianę? No robimy to po prostu tak, że w tym miejscu podajemy nową nazwę pliku. I jeżeli skrypt ma tylko trzy linie, tak jak tutaj, to jest to banalne. Ale jeżeli ma tysiąc linii kodu i jeszcze ta nazwa pliku powtarza się w innych miejscach w tym pliku, to już nie jest to takie proste. Dlatego to, co można zrobić i to, co Ci polecam, to jest to, żeby na samym początku programu, na samym początku Twojego skryptu napisać um, wszystkie te stałe, które się pojawiają w programie. Przez stałe mam na myśli na przykład właśnie nazwy plików, to mogą być na przykład dane do połączenia do bazy danych i tak dalej, i tak dalej. Czyli y, nazwijmy to na przykład filename równa się, no i tutaj podajemy właśnie pliczek kropka txt, a tutaj w tym miejscu zastępujemy to przez właśnie tą stałą filename.
Wydaje się, że bardzo mała zmiana. No faktycznie, mała zmiana, natomiast jak będziesz pisać już programy, które mają sto, tysiąc, dziesięć tysięcy linii kodu, to takie właśnie drobne triki powodują, że ten kod rzeczywiście da się rozwijać do dziesięciu, stu tysięcy, do miliona linii kodu i dalej da się ten kod utrzymać. Bo nawet jak masz tutaj tysiąc linii kodu, nie ma problemu, bo i tak, tak naprawdę, gdy ktoś chce coś zmienić w tym programie, to patrzy tylko na sam początek programu, gdzie są zdefiniowane właśnie tego rodzaju stałe. Mały trik, jak widzisz, w programowaniu nie zawsze chodzi tylko o to, żeby kod działał poprawnie, żeby działał też poprawnie w sytuacjach wyjątkowych, gdy na przykład nie ma pliku i tak dalej, ale też istotne jest właśnie to, żeby kod był napisany w taki sposób, żeby można było go potem łatwo rozwijać, żeby innym było łatwo zrozumieć, co się dzieje w tym kodzie. To są zagadnienia tak zwanej inżynierii oprogramowania i to jest jedna z prostszych technik, ale to, że jest prosta, wcale nie znaczy, że jest mało wartościowa, nie, wręcz przeciwnie. To jest bardzo prosta do zastosowania i jednocześnie technika, która daje naprawdę duże rezultaty. Tak więc to już wszystko właśnie w tym filmiku. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Daj znać w komentarzu, co uważasz, zasubskrybuj albo nawet zapisz się na listę mailową, bo wysyłam tam co tydzień, nawet częściej, bardzo ciekawe maile, które no pewnie jeżeli ten filmik Ci się spodobał, to maile tym bardziej Ci się spodobają. No a w mailach są treści, których nie ma tutaj właśnie w tych filmikach. Tak więc to tyle i trzymaj się ciepło.